Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jak będę sprawdzała gniazdko, bo jest piątek, królikom, to włożę sobie samiczkę jedną, bynajmniej tu. Potem na zmianę. To lecimy pierwsza, niebieska. Tą panienkę sobie sprawdzę najpierw, jak tam chowa maluchy. Tam pewnie będziecie widzieli filmik jeszcze chwilę z poniedziałku. Puszczę Wam urywek z wczoraj, czyli z czwartku. Jest poniedziałek, wzięłam jednego takiego dosyć sporego młodego od tej białej i dorzucę sobie go. On mniej więcej będzie, zobaczcie, wielkości takiej jak niebieski, więc myślę, że on się z nimi podchowa, a ona będzie miała ósemkę, a niebieska będzie miała czwóreczkę. I zobaczymy, jej będzie tamtej zawsze jeden mniej, lepiej wychować, a tej może będzie łatwiej karmić. No zobaczymy, jak to będzie. Samiczkę wyjęłam, a zaryzykuję. U niej to robię pierwszy raz. A dzisiaj teraz lecimy z tą. Jest cieplutko, trawa suchutka. Wsadziłam sobie tu samiczkę, żeby mniej się stresowała. Ona jest agresywna, więc nie będę sprawdzała przy niej gniazda. Także może się zajmie jedzeniem, a my sobie sprawdzimy na spokojnie. Ona nawet już zaczęła. Ok, jestem w klatce. Natrę sobie jeszcze kawałkiem futerka rękę, jak zawsze. I zobaczymy, jak tam maluszki. O, już widzę, biały jest. Chyba cała trójeczka. Tutaj wsadziłam tego. Oj, oj, oj. Zobaczcie. Samiczka ładnie, widzę, mleka dostała. Bo powiem wam, że pierwsze dni to myślałam, że będzie problem. Ale widzę, że wszystko jest jak w najlepszym porządku. Ten pulpuś, ale się utył. Zobaczcie. Zobaczymy jak reszta, bo albo jej podrzucę jeszcze dwa, albo po prostu najlepiej to chyba zostawię tyle, ile tu jest, a zobaczymy jak reszta. Maluchy sobie poprzykrywam. Dobra, idziemy zobaczyć resztę. Dla drugiej tu będzie kalifornijska, bo tam sobie najpierw weźmiemy. Ustawiłam taką klatkę. Ona nie ma dna. Miałam ją przerabiać na klatkę dla takich dwóch malutkich. Ale zaraz postawię jeszcze jeden kojec, bo tutaj mam.
Także lecę po Kalifornię. Dobra, jesteśmy koło Kalifornii, znaczy u Kalifornii. Sprawdzimy sobie, jak u niej maluszki. Pamiętacie, było ich 8. Zobaczymy, czy rzeczywiście tyle jest. Zaglądałam samiczkom wszystkim tylko 2 razy w ciągu tego tygodnia. No a dzisiaj to już tak tylko czy żyją. Zobaczymy sobie, jak wyglądają. Także wyciągam samiczkę i zaglądamy do gniazdka. To już wiecie teraz, czemu nie zrobiłam z tego klatki. Bo po prostu jest za mała. <laughs> Okej, ja już sobie dosłownie weszłam do klatki, nacieram rękę i zobaczymy, jakie tam dała nam samiczka maluchy. A kuku, a co ty tu? A proszę. Mały atak. Ten jest bardzo ciekawy. Zobaczcie sami. A mnie któryś dziabnął. Widzicie? On jest taki tu ciemnawy. Zmyka mi. O. Zobaczcie. Co to jest? Dobra, liczymy. Raz, dwa. Widać, że samiczka dwa. Oj, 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 oj. Trzy. Nie dostaję. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. 4, 5, 6, 7 i 8. Czyli maluchów jest tyle, ile było. Zobaczcie. Ten jest, o tym mówiłam, taki ciemny. <laughs> On jest najmniejszy, ale wszystkie chowa. No normalnie śmieszny ten króliczek. Taki jak nie Kalifornia. Dobra, wkładam maluchy. Samiczka tam sobie je, póki mi się nie porozchodziły. Jeszcze one już gniazdka szukają. Także wkładam i przechodzimy do NB. To jest chyba najgrubszy z nich. Patrzcie. 8. Widzicie? Dobra. Maluchy w gnieździe, dowody zbrodni, że tutaj grzebałam. Posprzątane. <laughs> Idziemy do NB. Dobra, teraz wezmę sobie, wyjmę tą samiczkę.
Puszczę ją na trawkę i sprawdzimy jej gniazdko. Przegrodziłam sobie to na chwilę tą siatką. Tak jak mówiłam, zaraz zrobię drugi kojec, ale ją po prostu wsadziłam na chwilkę. Niech sobie poje, a jakbym je wsadziła razem, to znając życie, chętnie by się pocięły. Ta już niebieska próbuje się dostać, także szybko damy radę. Ok, jestem już przy gnieździe tej białej. Samiczka sobie te pulpety odkryła. Zaraz zobaczymy sobie. Tutaj została ósemka, no bo jednego przyniosłam do niebieskiej. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Ten jest najmniejszy. 6, 7, 8. Cała ósemka. Rosną. Ciekawe, czy będzie coś po Kalifornii, bo powiem Wam, że nie widzę, żeby któryś odziedziczył. Kurde, zaczepiłam się. Odziedziczył po tatusiu. Chyba wszystkie będą po mamusi. Nieważne, ważniejsze jest, żeby się wychowały. Dobra, wkładam tą <laughs> ósemkę do gniazdka. O, ten jest najmniejszy, jak widzicie. Ale się chowa. Zobaczę, może go przyniosę sobie do niebieskiej, ale raczej tutaj już zostanie. Poczekam jeszcze chwilkę, niech sobie samiczki pojedzą tej trawki. Ładnie chowają maluszki. No i będziemy czekać jeszcze na dwa wykoty, a później będzie przerwa do jesieni, do końca sierpnia. A później, znając życie, coś dopiero w grudniu będę myślała o zakotach, ewentualnie w styczniu. No jeszcze Wam pokażę tą śnieżkę moją. Już się zaczyna. Nie mogą się znieść przez kratkę. Już spokój.
Z nimi nie nadążysz. Jest czwartek wieczorem. Spróbuję sobie dopuścić tą samiczkę, która skończyła pół roku. Tą młodą. <laughs> Do kalifornijskiego samczyka. Zobaczymy. O, tak myślałam, że miaruje. Zabiorę tą sosnę jeszcze. Zobaczcie, jak ona się zbiła fajnie. Ona jest po samiczce NB. Ciekawe, jakie wyjdą młode. Nie, panie, nie z tej strony. No i mamy drugi raz. Jeszcze spróbuję pokryć samiczkę jeszcze jeden raz. Trzeci czekamy, czy będzie wykot, czy nie. Zobaczcie, jak samiczka się wystawia. Ale się wystawia akurat do deski i ciężko samczykowi mu ją pokryć. Dobra, mamy 3 razy. Odkładam samiczkę do klatki i dopuszczamy z nią drugą. Drugą samiczką, jaką będę dopuszczać, to będzie ta panna, bo ta panna maruje, a się nie zakociła. Tą panienkę dopuszczę sobie do WN. No proszę. Już jest raz. Ona wiedziałam, że miała ruje, bo normalnie podczas głaskania się już kładła na bok. Zobaczcie, jak się kładzie już. Widzicie to, jak się kładzie na bok? No, to już jest ładno udane. Jeszcze raz i do klatki. Dopuszczam drugą, bo jakby tamta się wykociła, a nie chowała młodych, ta może będzie miała mniej, to podrzucę po prostu do tej.
Dobra, mamy trzeci raz. Ten taki sobie, ale ten drugi był najważniejszy. To samiczka do klatki. Widzicie, jak leży. Tak jak mówiłam, Śnieżka trafiła tutaj, pomiędzy tą samiczkę NB a kalifornijską. Już maluchom muszę wodę wymienić, to im wymienię. Maluchy tutaj mają więcej miejsca. Mają sobie gdzie biegać. <laughs> Tutaj będą miały więcej miejsca, a niedługo będą do oddzielenia. Także tutaj mają więcej miejsca. Niedługo do oddzielenia, już w sumie za tydzień. Także, ale to zleciało. JS trafiła do klatki Śnieżki. Jeszcze raz im wyczyściłam. Sianka już nie ma, też zaraz porozdaję. Ale nie, jakby nie patrzeć, dopiero jest 10. godzina, więc na śniadanko, bo wiozłam syna do szkoły, nie zdążyłam. Teraz im dorzucę sianka, jak już sprawdziłam. Dobrze, to będzie chyba tyle na dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.